Rozdział 9. I odszedłszy, ujrzał człowieka ślepego od urodzenia i pytali go uczniowie jego, mówiąc: Mistrzu, któż zgrzeszył, ten czy rodzice jego, że się ślepym narodził? Odpowiedział Jezus: Ani ten nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale żeby się okazały dzieła Boże na nim. Ja muszę wykonywać dzieła tego, który mnie posłał, dopóki dzień jest. Przyjdzie noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. Pókim jest na świecie, jestem światłością świata. To rzekłszy, plunął na ziemię i uczynił błoto ze śliny i pomazał tym błotem oczy ślepego. I rzekł mu: idź, umyj się w sadzawce Syloe, co się wykłada posłany. Poszedł tedy i umył się i przyszedł, widząc. Sąsiedzi więc i którzy go przedtem widzieli ślepym, mówili: czyż to nie jest ten, który siadał i żebrał? Jedni mówili, że to ten jest, a inni, że jest do niego podobny. On zaś mówił: to ja. Wtedy mu rzekli: jak się otworzyły oczy twoje? A on odpowiedział i rzekł: człowiek, którego zowią Jezusem, uczynił błoto i pomazał oczy moje i rzekł mi: idź do sadzawki Syloe i obmyj się. A odszedłszy i umywszy się, przejrzałem. Wtedy mu rzekli: gdzież on jest? Rzecze: nie wiem. Wtedy przywiedli tego, który przedtem był ślepy, do faryzeuszów. A był sabat, gdy Jezus uczynił błoto i otworzył oczy jego. Wtedy go znowu pytali faryzeusze, w jaki sposób przejrzał. A on im rzekł: błota mi włożył na oczy i umyłem się i widzę. Mówili wtedy niektórzy z faryzeuszów: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie przestrzega sabatu. Drudzy mówili: jakże może człowiek grzeszny takie cuda czynić? I było rozdwojenie między nimi. Rzekli znowu ślepemu: ty co mówisz o nim, ponieważ otworzył oczy twoje? A on rzekł: prorokiem jest. A nie wierzyli Żydzi o nim, że był ślepym i że przejrzał, aż zawołali rodziców tego, który przejrzał. I pytali ich, mówiąc: czy to jest syn wasz, o którym wypowiadacie, że się ślepo narodził? Jakże więc teraz widzi? Odpowiedzieli im rodzice jego i rzekli: wiemy, że to jest syn nasz i że się ślepo narodził. A jak teraz widzi? Nie wiemy, albo kto otworzył oczy jego? My nie wiemy. Ma lata, pytajcie go, niech sam o sobie powie. Tak mówili rodzice jego, bo się bali Żydów, albowiem już Żydzi postanowili, aby każdy, kto wyzna, że on jest Chrystusem, był z synagogi wyłączony. Przeto rzekli rodzice jego: ma lata, pytajcież go.
Wtedy powołali powtórnie człowieka, który był ślepy, i rzekli mu: oddaj chwałę Bogu, my wiemy, że ten człowiek jest grzeszny. A on odpowiedział i rzekł: czy grzeszny jest, nie wiem. Jedno tylko wiem, że byłem ślepy, a teraz widzę. I rzekli mu znowu: cóż ci uczynił? Jakże otworzył oczy twoje? Odpowiedział im: jużem wam powiedział, nie słyszeliście? Czemuż jeszcze słyszeć chcecie? Czy i wy chcecie zostać uczniami Jego? Wtedy mu złorzeczyli i rzekli: ty jesteś uczniem Jego, ale my jesteśmy uczniami Mojżesza. My wiemy, że Bóg do Mojżesza mówił, lecz ten, skąd jest, nie wiemy. Odpowiedział ów człowiek i rzekł im: to też rzecz dziwna, że wy nie wiecie, skąd jest, a otworzył oczy moje. A wiemy, że Bóg grzeszników nie wysłuchuje, ale kto bogobojnym jest i wolę Jego czyni, tego wysłuchuje. Od wieku nie słyszano, aby kto otworzył oczy ślepo narodzonego. Gdyby ten nie był od Boga, nie mógłby nic uczynić. Odpowiedzieli i rzekli mu: tyś się wszystek w grzechach narodził i ty nas uczysz? I wygnali go precz. A usłyszawszy Jezus, że go precz wygnali i znalazłszy go, rzekł mu: czy wierzysz ty w Syna Bożego? A ten odpowiedział i rzekł: któż to On, Panie, abym weń wierzył? A Jezus mu rzekł: i widziałeś go, i który mówi z tobą, On to jest. A on rzekł: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. I rzekł mu Jezus: na sąd ja przyszedłem na ten świat, aby ci, którzy nie widzą, widzieli, a ci, którzy widzą, aby się stali ślepymi. I usłyszeli to niektórzy z faryzeuszów, którzy byli z nim, i rzekli mu: czy i my ślepi jesteśmy? Rzekł im Jezus: gdybyście byli ślepi, nie mielibyście grzechu, lecz że mówicie, my widzimy, przeto grzech wasz zostaje.